Chrzypsko Wielkie, działki nad jeziorem. Twoja najlepsza inwestycja w grunt. To miejsce, w którym stworzysz wymarzony dom w zdrowym klimacie. Bardzo blisko także kilka malowniczych jezior, w tym największe w regionie jezioro Chrzypskie z dobrze urządzonym kąpieliskiem, w którym znajdziesz ochłodę w upalne dni. Odpoczniesz na plaży, wypożyczysz rowerek wodny i skorzystasz z wielu udogodnień pobliskiej infrastruktury turystyczno-sportowej. Działki zlokalizowane są w niezwykle spokojnej i cichej, pełnej zieleni okolicy. W bezpośrednim sąsiedztwie znajduje się prywatne łowisko karpiowo-amurowe Forest Carp Lake, na które możesz wykupić pozwolenie na korzystanie i w wolnych chwilach rozwijać wędkarską pasję. Inwestycja położona jest w obrębie Sierakowskiego Parku Krajobrazowego oraz obszarze Natura dwa tysiące. To okolica, w której przez cały rok czujesz się jak na wakacjach. Wybierz działkę, na której stanie Twój dom. Oferowane działki przeznaczone są pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną. Ich powierzchnia w pierwszym etapie zaczyna się od siedmiuset metrów kwadratowych, a kończy nawet na trzech tysiącach dwustu metrów kwadratowych w drugim etapie. Działki są uzbrojone w wodę i prąd. Zainstalowano już na nich skrzynki elektryczne. Dojazd został zapewniony drogą gminną. Wartość tego typu gruntów będzie wzrastać w perspektywie długoterminowej, ponieważ tak wyjątkowych miejsc w naszym kraju jest coraz mniej. Wybierając to miejsce, będziesz cieszyć się niezwykłą ciszą, świeżym powietrzem oraz zdrowym klimatem o każdej porze roku. Popularną atrakcją okolicy jest także Centrum Ogrodnicze Królik z przepięknymi plantacjami kwiatów, gdzie odbywają się międzynarodowe targi tulipanów. Zamieszkaj w Chrzypsku Wielkim, kameralnej miejscowości położonej w województwie wielkopolskim nad jeziorem Chrzypsko Wielkie i ciesz się unikatowym klimatem.